Ministerstwo Finansów wprowadza rozporządzeniem możliwość zastosowania kas wirtualnych, dlatego że przed rokiem w ustawie, nowelizując ustawę o podatku od towarów i usług, nieopatrznie, nawet można powiedzieć trochę bezrefleksyjnie, dopisano do kas, do wersji kas rejestrujących tak zwanych online, czyli innych niż te, które są obecnie, które są kasami sprzętowymi, mającym własną, samodzielną, zamkniętą pamięć fiskalną, tak zwane kasy online niesprzętowe. Raz utracone pieniądze przez państwo, czyli raz niezapłacone podatki są stratami bezpośrednimi i przede wszystkim bezpowrotnymi. Nigdy tych pieniędzy nie odzyskamy. Nie jest to moment na takie eksperymenty.
O to, dlaczego Ministerstwo Finansów chce wprowadzić wirtualne kasy fiskalne, należałoby zapytać samych urzędników czy polityków. Dla mnie jest to zupełnie niezrozumiałe. Ministerstwo Finansów, gdyby się nad tym głębiej zastanowić, powinno być instytucją najgłośniej protestującą przeciwko takiemu pomysłowi, bo to w interesy budżetu państwa, w jego dochody mogą uderzyć skutki wprowadzenia kas wirtualnych.
Projekt ministra finansów, co do którego zasad uszczelniania systemu poboru podatku VAT nie mamy zastrzeżeń. Zastrzeżenia nasze budzi tryb i sposób wprowadzania tego rozporządzenia. Wprowadzanie czegoś na siłę bez konsultacji z branżą, z praktykami jest złym rozwiązaniem i powinno być to robione w postaci dialogu. Ten dialog był, w pewnym momencie został przerwany i myślę, że warto byłoby zastanowić się dzisiaj nad wycofaniem tego projektu, wrócenie do rozmów i uzgodnienie z branżą, jak ma to wyglądać w szczegółach, bo co do generalnej zasady się zgadzamy.
Zagrożeniem dla branży HoReCa, czyli hotele i restauracje, catering, przy wprowadzaniu, wyznaczeniu tej branży tak naprawdę do testowania kasy wirtualnej jest przede wszystkim tak. Może zaistnieć nieuczciwa konkurencja. Poza tym mówimy cały czas o pilocie, o pilotażu. Jeżeli to rozwiązanie się nie powiedzie, to jak w tym momencie ministerstwo wybrnie z takiej sytuacji, jeżeli okaże się, że nagle spadki obrotów, spadki konkurencyjności będą duże, jeśli chodzi o przedsiębiorców. Przedsiębiorcy w tej chwili na pewno w dobie takiego kryzysu, który mieliśmy, czyli COVID-19, gdzie restauracje były pozamykane, będą szukali sposobu, żeby jak najszybciej odpracować straty. A niestety niektórzy nieuczciwi mogą wykorzystywać ten fakt do nierejestracji, niewysyłania sprzedaży do Ministerstwa Finansów.